Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Małgorzata Młynik, jestem laborantką. Znajdujemy się w Centralnym Laboratorium Wodno-Ściekowym Sitkówka. Chciałabym Państwa zaprosić i pokazać Państwu naszą pracę w laboratorium. Znajdujemy się na pracowni wody. Tutaj oznaczamy wodę z naszych ujęć, studni, automatycznych pompowni wody, z hydroforni i zbiorników. Oznaczamy tutaj takie podstawowe parametry jak twardość wody, chlorki, siarczany, mętność, azotany, azotyny. Nasza woda kielecka jest wodą bardzo dobrą, zdrową, smaczną i polecamy Państwu pić ją prosto z kranu. W pracowni fizykochemicznej wody oznaczamy twardość wody. Kielecka woda jest wodą średnio twardą. Co to oznacza? Woda nie wymaga filtrowania, woda nie wymaga uzdatniania. Naszą kielecką wodę możemy pić bezpośrednio z kranu. Jest wodą o podobnych właściwościach jak wody stołowe, które kupujemy w sklepach. Pracownia mikrobiologiczna jest zgodna z obowiązującą normą PNEN ISO 7218. Warunki lokalowe są tak zaplanowane, aby uniknąć zanieczyszczeń krzyżowych, zgodnie z zasadą drogi jednokierunkowej bez zawracania. Na pracowni mikrobiologicznej wykonujemy badania mikrobiologiczne wody w kierunku Escherichia coli, bakterii grupy coli i bakterii enterokoków kałowych. Posiew próbki wody wykonujemy metodą opartą na filtracji membranowej z zastosowaniem podłoży różnicująco-wybiórczych. W pomieszczeniu posiewu identyfikujemy hodowlę bakteryjnej, wykonujemy badania potwierdzające w komorze laminarnej. Natomiast pod mikroskopem oceniamy kondycję osadu czynnego z oczyszczalni. Kielecka woda pod względem mikrobiologicznym jest czysta. W pracowni chromatograficznej oznaczamy chlorowcopochodne węglowodorów w wodzie. Rozporządzenie ministra zdrowia nakłada na nas obowiązek badania wody w kilkudziesięciu parametrach. Część tych oznaczeń wykonujemy w laboratorium, część zlecamy i dzięki funduszom unijnym, które otrzymaliśmy przy rozbudowie i modernizacji oczyszczalni ścieków Sitkówka, mogliśmy zakupić specjalistyczny sprzęt, w tym właśnie ten chromatograf gazowy z detektorem wychwytu elektronów, z detektorem ECD, który jest właśnie przygotowany do tego, żeby móc oznaczać chlorowcopochodne węglowodorów w wodzie. W pracowni spektrometrii absorpcji atomowej oznaczamy metale ciężkie. Przy pomocy tych dwóch spektrometrów absorpcji atomowej Metodą kuwety grafitowej to metale ciężkie w wodzie i metodą płomieniową metale ciężkie w ściekach. Metale ciężkie to ołów, kadm, chrom, miedź, nikiel, cynk. Metale ciężkie w naszej kieleckiej wodzie nie występują. Badamy również pH wody. pH naszej wody mieści się między 7 a 7,8. Norma mówi, że pH wody pitnej powinno być w granicach między 6,5 a 9,5, stąd pH naszej wody jest w porządku. Tutaj również możemy badać przewodność wody. Przewodność w zależności od tego, im więcej mamy związków, jonów w wodzie, tym jest wyższa. Czyli im wyższa twardość wody, tym wyższa będzie przewodność tej wody. To są próbki ścieków. Oznaczamy próbki ścieków z 5 naszych oczyszczalni, ale głównie najczęściej z oczyszczalni ścieków tutaj w Sitkówce. Dzięki rozbudowie i modernizacji oczyszczalni ścieków w Sitkówce ścieki oczyszczone spełniają kryteria rozporządzenia. Mamy ścieki oczyszczone, wartość parametrów jest poniżej wartości dopuszczalnych i dzięki temu ścieki oczyszczone, które są zrzucane do odbiornika, którym jest rzeka Bobrza, nie zanieczyszczają tej rzeki, tylko wręcz poprawiają jej stan, gdyż rzeka Bobrza w tej chwili ma drugą klasę czystości. Po modernizacji oczyszczalni ścieków w Sitkówce do rzeki wróciły raki oraz bobry.